Watch out, he's fast.
Proszę, stary, ale jary, prawda? Mam tutaj chyba 72 lata teraz w tym momencie. Nie ja, tylko moja postać, ale mniejsza o to. Chodzi o to, że w Sifu, czyli w grze, którą teraz widzicie, każda śmierć nas postarza. To jest taki element urozmaicający rozgrywkę w tej naprawdę ciekawej i wciągającej bijatyce, w którą mogłem zagrać przez 2 godziny jakieś, dwie z kawałkiem, mimo że przejście całego dema zajmuje jakieś 20 minut, więc przeszedłem całość 5 razy może, bo na tyle mi się spodobał gameplay po prostu. Pamiętacie może Absolver? Czy też pamiętacie Absolvera? To była gra z 2017 roku od studia Sloclap i to była gra, która właśnie łączyła elementy takich różnych sztuk walki i założenia jakby gier Souls-like, czyli to była taka gra Soulsowa troszeczkę, tylko zamiast normalnej walki bronią, mieliśmy tam właśnie walkę opierającą się, inspirowaną różnymi sztukami walki. I to połączenie do końca nie pasowało, bo tam walka była świetna moim zdaniem w Absolverze, ale nie do końca ten aspekt Souls-like'owy twórcom moim zdaniem wyszedł. Więc studio Sloclap teraz zrobiło coś bardzo rozsądnego moim zdaniem, to znaczy wyrzucili zupełnie aspekt soulsowy, wzięli system walki, który trochę rozbudowali i urozmaicili i stworzyli na podstawie tego nową grę zupełnie. To jest właśnie Sifu, które debiutuje w lutym dopiero 2022 roku, więc tym bardziej się cieszę, że mogłem zagrać tę wersję taką preview. To wygląda na takie demko typowe, które byłoby dostępne na przykład na Gamescomie, bo tak jak mówiłem, 20 minut i po sprawie. Szczerze mówiąc, za drugim podejściem mi się udało już przejść, za pierwszym mi się nie udało, tyle razy zginąłem, bo są tu pewne systemy, które trzeba ogarnąć, żeby po prostu szło nam łatwiej i lepiej. Oczywiście są kombosy, tak? To jest podstawa, wiadomo, różne kombinacje przycisków ataku lekkiego i szybkiego, czy też nawet są pewne ciosy, które wymagają wysunięcia w przód i w tył analoga, żeby na przykład podciąć przeciwnika. To jest no, taki fundament każdej bijatyki, chociaż to nie jest typowa bijatyka, wiecie, 2D, jak Street Fighter, ale są pewne podobieństwa oczywiście. Jest też blokowanie. Blokowanie działa bardzo fajnie, bo musimy jakby naprawdę... Nie możemy długo trzymać bloku, tak? Blok jest tylko chwilowym podniesieniem ręki, czy tam obydwu rąk do zablokowania ataku, więc musimy bardzo dobrze wymierzać każdy blok. Nawet jeżeli ataki wroga są częste, no to musimy wciskać ten przycisk bloku często i wymierzyć go niemal jak w grze rytmicznej, żeby trochę jak w Sekiro było w sumie. Więc to mi się podoba ten aspekt na pewno. Ale poza tym odblokowujemy też potem różne cechy specjalne, zdolności, tam na przykład więcej obrażeń od broni, które podnosimy, bo tutaj możemy na przykład podnieść kij baseballowy, czy jakieś tam ostrze czasem, ale to jest tylko taki dodatek, bo większość czasu spędzamy po prostu walcząc pięściami i czasem wrzucając też jakiś kopniak do zestawu, więc jest to naprawdę Mogłoby się wydawać, że powtarzalne, bo cały czas walczymy jakby w podobnym stylu, chociaż może potem w pewnej wersji będą też różne style walki, nie wiem. Natomiast to naprawdę nie nudzi, bo na tyle satysfakcjonujące są uderzenia, że no, jest to ciekawe. To przed chwilą, co widzieliście, są tu takie posążki porozrzucane po mapie. Nie ma ich dużo, ale czasem je spotykamy i przy tych posążkach możemy odblokowywać dodatkowe jakieś talenty, jak widzieliście. Tylko co ciekawe, to też było takie interesujące, że niektóre skille wymagały konkretnego jakby wieku, tak? Czyli musiałbym być starszy tutaj w tym momencie, żeby odblokować jakiegoś tam skilla, bo w tym momencie mogłem odblokować tylko tego, który był dostępny dla 20-latka. Więc jakby są plusy i minusy umierania, bo jeżeli umieramy dużo, to właśnie jesteśmy coraz starsi, ale ta figurka z rozwojem była przykładem tego, że czasem to może się też opłacić, bo możemy zyskać jakiś inny skill troszeczkę. Więc możemy... I to jest też interesujące, że kiedy giniemy i się odradzamy jakby, w tym samym miejscu, co ciekawe, w którym padliśmy na podłogę, to stajemy się silniejsi. Im jesteśmy starsi, tym jesteśmy silniejsi, zadajemy więcej obrażeń, ale mamy mniej zdrowia. Więc znowu powraca ten aspekt, że to niekoniecznie jest zła rzecz, to postarzanie się, tylko musimy bardziej uważać na unikanie ciosów. Jeszcze jest jeden taki element w mechanice, to teraz co zastosowałem. Jest coś w rodzaju slow motion chwilowego, po prostu na chwilkę zatrzymujemy czas i możemy wymierzyć taki precyzyjny cios, na przykład w szyję przeciwnika, tak, żeby ogłuszyć, czy żeby zadać mocniejsze obrażenia w oko, czy gdzieś tam, żeby go podciąć wyjątkowo mocno. I możemy ten atak stosować tylko wtedy, kiedy zapełni się taki niebieski pasek widoczny po lewej stronie ekranu w dolnym rogu. Widzicie go teraz na przykład na pomarańczowym tle, więc wyraźnie go widać. Więc są tu ogólnie rzecz biorąc takie systemy, które się wzajemnie uzupełniają, które sprawiają, że zawsze mamy coś do wyboru, a to możemy też po prostu, nie wiem, no chwycić butelkę ze stolika i rzucić nią w przeciwnika, albo nie rzucać butelką, tylko walczyć nią normalnie jakąś bronią białą. Możemy też podcinać wrogów, na przykład kopiąc w nich jakieś stołeczki, czy pufy, czy krzesło, które stoi przy stole, możemy wziąć i kopnąć tak, żeby wróg się przewrócił. A tu jest ekran śmierci, też jest o tyle ważny, że przy każdej śmierci, co ciekawe, możemy też wybierać sobie jeszcze kolejne jakieś skille, unlocki. Więc ten system rozwoju jest całkiem taki rozbity na parę jakby elementów, ale to jakby sprawia, że dzięki temu jest trochę ciekawiej, moim zdaniem. Więc to jest całkiem też interesujące rozwiązanie. No i tu widzicie, dopiero 26 lat mam, ale to jest drugie podejście moje do tego dema, bo za pierwszym razem w tym momencie byłem już 72-latkiem chyba, więc to jest taki mini boss ten koleś tutaj, którego bardzo trudno skontrować i właściwie trzeba wyczuwać naprawdę idealnie odpowiedni moment, żeby zadać mu ciosy.
No i też przydał się fakt, że wcześniej, przed tą walką zginąłem praktycznie, zginąłem chyba tylko raz, więc mogłem już w tej walce tutaj trochę poumierać, <laughs> żeby przejść dalej też mimo wszystko. No i też na środku ekranu przy takich walkach trochę poważniejszych i przy innych też widzicie znowu nawiązanie do Sekiro, bo mamy tutaj pasek, nie wiem jak go nazwać, pasek równowagi powiedzmy. Kiedy on zostanie wypełniony do końca, to wtedy jesteśmy bardziej wrażliwi na obrażenia, no i możemy bardzo łatwo wtedy zginąć. Znowu, no, postura chyba się to nazywało w Sekiro, o ile dobrze pamiętam. Więc jest to naprawdę, ogólnie rzecz biorąc, Sifu bardzo wciągająca gra, bardzo mi się podoba ten system. Nie mamy dużo takich gier po prostu ze sztukami walki, wiecie, które nie są typowymi bijatykami 2D typu Mortal, Tekken, Street Fighter, więc jak najbardziej tutaj czekam na pełną wersję, która trafi na PC, na Epic Games Store i na PlayStation 4 i PlayStation 5, więc tej gry nie będzie na Xboxie na początku, przynajmniej podejrzewam, że pewnie po roku, jak to zwykle bywa z takimi dealami, ta gra też trafi na Xboxy. Natomiast czekam, no po prostu po zagraniu. I tak czekałem, nie ukrywam, bo tak jak powiedziałem wcześniej, Absolver mi się podobał, jeżeli chodzi o gameplay, więc czekałem na Sifu. Już nawet zanim prezentowano tam większy gameplay na jakiejś konferencji Sony, a teraz po zagraniu w to demko czekam po prostu jeszcze bardziej. Jest tu może parę rzeczy do poprawy, takich drobnych, że czasem animacje są troszeczkę dziwne, albo jak wróg stoi na schodach na przykład i chcemy go bić, to trochę dziwne są te trafienia wtedy takie nienaturalne. Ale to są takie raczej drobnostki, bo najważniejsze jest to, że jest po prostu fajny system walki i fajny klimacik też, szczególnie na przykład w tym klubie, bo to jest taka misja w klubie się rozgrywa, gdzie przegrywała taka, szczególnie w jednym momencie, muzyczka dance, wiecie, i w rytmie takiej dyskotekowej muzyki naparzaliśmy się z tłumem 15 osób. To po prostu jest fajne, no i tyle. Więc to by było na tyle. Dajcie znać, co sądzicie o Sifu, czy czekacie na pełną wersję. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.
He's got a weapon!